Trwa nadzwyczajny miesiąc misyjny. Przypominamy o tym w najnowszym numerze Niedzieli. Chociaż misje kojarzą się zwykle z odległymi kontynentami, to są potrzebne także w Polsce. Polecam artykuł Katarzyny Wojnarowskiej, w którym autorka pytania o stan wiary kieruje do kapłanów z trzech regionów Polski. Są młodzi, wykształceni, znają języki. Mogliby zaplanować ścieżkę kariery i wspinać się po jej szczeblach, a jednak zaskakują. Mowa o świeckich wolontariuszach, którzy wyjechali do Mongolii i Sudanu Południowego. Więcej o misjonarzach bez habitów w tekście Agnieszki Bugały. Włodzimierz Rędziok dociera do świadka pontyfikatu Jana Pawła drugiego. Urodziła się w Meksyku, ale od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku mieszka w Rzymie. Tam pracuje dla meksykańskiej telewizji. Watykańska dziennikarka uczestniczyła niemal we wszystkich podróżach zagranicznych papieża Polaka. W ciągu tej pracy dziennikarskiej Jan Paweł drugi stał się dla niej świadkiem i drogowskazem w życiu, o czym mówi w wywiadzie na łamach tygodnika Niedziela. Poza tym w niedzieli przeczytamy o istnieniu mobilnego konfesjonału. Pomysł, by z sakramentem spowiedzi pojechać do wiernych, okazał się trafiony. Ta inicjatywa podjęta przez kapłana z diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej dla pewnej kobiety stała się impulsem, by wrócić do Boga po pięćdziesięciu latach. Jak zawsze na łamach tygodnika znajdziemy komentarze publicystów, tym razem sporo felietonów powyborczych. Ważnym tematem podejmowanym na łamach Niedzieli jest słowo. Słowo, które zwykle wypowiedziane przez nas wyraża to, co jest w nas. Dziś często mamy do czynienia z dewastacją słowa. Słyszymy czasem, jak ktoś szokuje wulgarnym językiem. Lekarstwem na to jest Słowo Boże. Ono uzdalnia nas do czynienia dobra. Przypomina o tym w artykule ksiądz profesor Antoni Tronina. Więcej o mocy Słowa Bożego, które jest filarem naszego życia, usłyszymy w wypowiedzi redaktora naczelnego Niedzieli, księdza Jarosława Grabowskiego.
Słowa mają moc, możemy tego doświadczyć na własnej skórze. To, co powiedział w konkretnej sytuacji ktoś dla nas ważny, zostaje w nas na długo, a czasem na zawsze. I mając na względzie to, jak wielką moc mają słowa, trzeba o nie dbać, trzeba dbać o kulturę języka, o sposób wypowiedzi. To jeden z podstawowych środków wyrazu tego, co, co w nas, którym dajemy świadectwo o sobie. I bezpowrotnie dajemy coś drugiemu człowiekowi.
Skoro jednak Słowo wyraża to, co w nas, to my, chrześcijanie, powinniśmy najpierw zadbać o swoje wnętrze, by przemawiały przez nas owoce ducha, takie jak cierpliwość, łagodność, opanowanie. U źródeł wszelkich naszych słów powinno leżeć zatem Słowo Boga. Papież Franciszek zwrócił na to szczególną uwagę, ustanawiając trzecią niedzielę zwykłą roku liturgicznego niedzielą Słowa Bożego. Przypomniał za świętym Hieronimem, że kto nie zna Pisma Świętego, ten nie zna Chrystusa. To właśnie Słowo Boże uzdalnia nas do czynienia dobra, do kultury wobec innych. To Słowo zasiane w nas przynosi owoce, pragnienie dobra, służby. Taka służba może wyrażać się na wiele sposobów, zawsze jednak będzie miała na względzie dobro drugiego człowieka i chęć rezygnacji z własnego egoizmu. Na kanwie Pisma Świętego swoje życie powinna budować matka cały dzień opiekująca się dziećmi w małej miejscowości, prezes zarządu dużej firmy, czy misjonarze, którzy zachwyceni słowem poszli za pragnieniem głoszenia go całemu światu. Nie ma tu mowy o wartościowaniu przejawów wypełniania Słowa Bożego w naszym życiu. Najważniejsze jest to, by w nim trwać, by to właśnie z niego rodziły się nasze dobre pragnienia i byśmy umieli je nieść dalej, czasem na innym kontynencie, czasem na ulicy, przy której mieszkamy, abyśmy doświadczając mocy Słowa, dali się mu prowadzić i nie zatrzymywali go tylko dla siebie.